W dzisiejszym odcinku <laughs> witam serdecznie, z tej strony GramBoSięNudzę i nagrywam tego samego dnia co poprzednio. Mój nos chyba trochę gorzej jest, ale chyba po próbie chyba będzie mnie dobrze słychać, plus ściszyłem radio na jedną kreskę i podgłośniłem resztę dźwięków, bo i tak je nagrywam osobno, ale myślę, że będzie lepiej. Chcę zobaczyć, co... Tak, weszłem, dosłownie pół zdania powiedzieli. Chcę sprawdzić właśnie, co to są te różne ikonki, bo jak sprawdziłem, są misje poboczne, ale nic nie znalazłem, że da się je jakoś zablokować. I jesteśmy chyba już w 60% fabuły. To jest zielony, to wygląda jak dodatkowy, bo ja wiem, że główne misje właśnie są od Woozie'ego. Jeszcze jest TS, chcę tylko wejść i wyjść. Okej, jak sprawdziłem, masz swoje żetony, czyli take your chips, to jest fabularna misja, więc ta zielona to jest chyba dodatkowa. Czy ona może nie pisała na liście dodatkowych o nich, więc może nie napisali wszystkich. Myślę, że może jednak zrobić więcej. Zanim zaczniemy Wooziego głównego, to może jakieś poboczne, bo jeśli mają nam zniknąć, to wolę zaryzykować. Tak samo mamy te czerwone S. Jeśli będzie jakaś misja w tym czerwone S, to po prostu robimy dzisiaj czerwone S, bo nie wiem, czy są misje, które się pojawiają, ale już o tym koks nie dzwonią, to nie wiem, czy rzadziej, czy nie ma akurat tego dnia tygodnia, czy jakieś misje mogą zniknąć. Też tą serię przygodową, nie pamiętam, który to był odcinek. Jeden odcinek miał już 30 lajków, a prawie każdy następny 6, 8, więc czasami YouTube pokaże, jakoś się ludziom spodoba, że więcej ludzi obejrzy, a większość odcinków nie. Dziwne. Jeśli jeden film nam się spodobał i ktoś napisał, że subik, a później nie widzę, żeby w ogóle liczba oglądających, nawet wyświetlenia nie były większe, to dziwne, no. To ja źle jadę. Czemu są tu aż dwie eski? To nie ja. To było piękne. Aha, ktoś zrobił problemy i mnie gonią. Ej, nikogo nie było na tym motorze. To miejsce jest obok naszej bazy. Co to jest? Shift, nie, enter, wyjść. Nie, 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 nie. Idziemy robić tą zieloną eskę od Wooziego.
Ej, widzieliście to? Widzieliście to? To policja we mnie walła! Szpiegostwo architektoniczne. A bo to są dwie misje fabularne.
Woozie?
Oh, Carl.
You could at least turn the lights on.
Oh, I thought I had. But this window here must let some light in.
Yeah, this perfect right here. This what we gonna plan the heist at.
Anyone else coming?
Nah.
Couldn't we have done this in my office?
You gotta have a secret place to plan shit like this. That's just how it's done.
<laughs> Dobra, napad na...
Okay, I see where you're coming from.
był w misjach pobocznych.
So what do we do?
I guess we gotta make a plan.
Napad na coś, bo tam były różne rzeczy i nie wiadomo.
Speaking of plans, do you have the layout to Caligula's Casino?
Shit. Nah.
O, kasyno. Teraz chyba.
Guess I gotta go get one.
Meeting adjourned?
Meeting adjourned.
To jeśli to jest misja poboczna, to jest ciekawie. O, masz już aparat, to wypingalaj. Jeśli to jest misja poboczna i można na niej zarobić, to chętnie zrobię, no. Się okaże, że zrobiłem tak, że radio w ogóle nie będzie słychać. Ale to ma tylko tak troszkę miziać uszka. O matko. A teraz moment do 10 minut mam samego dojścia do tej misji. Nie udało się. Ale nie będę robił GTA 5. Nie ma osiągnięć nawet na Steamie, więc nie czuję ochoty. No, czasami jeśli gra jest super, to lubię robić na 100%, ale osiągnięcia też pomagają, bo mam jakby dowód. A po co komuś dowód? Powiem, że zrobiłem, to zrobiłem, ale plus coś takiego fajnego do zbierania. Jestem ciekawy. Dobrze, nie mam broni.
Can I help you, sir?
I'd like to see the architectural plans for the Caligula's Casino, please.
Okay, sir, are you aware that the reproduction of such plans is prohibited?
Yeah, I'm only after some reference.
You'll find the plans on the top floor.
<laughs> Serio? Aha, dziękuję, do widzenia. Chcę zobaczyć plany. Po co? Nie wiem. Jeśli to jest jakieś muzeum, tak było, czy coś, to możemy chodzić. Ciekawe, czy będziemy mogli tu wrócić. Uuu, fajna misja, już mi się podoba.
Everybody out! This is not a drill.
Ile naklejek, zakaz zdjęć. Nawet nie pozwolili mi zwiedzić, mam nadzieję, że będę mógł wrócić. Okej.
<laughs> Nie rakieta.
Where are those damn firemen?
A! Bo co? Bo jestem... <laughs> Bo jestem czarny? <clears throat> A, bo podejrzewałem, że to ja?
Get the kill party. You in trouble now.
Podejrzanie, bo nie doczytałem.
Do I look like a coward, huh?
Dostał w łeb i przeżył.
You're mine. Chalk this.
Przeładowanko?
Real hard.
Biegnij! Nie, nie O kurde, jestem na hita. Nie umiałem uciec przed policją. Jeden typ piechty mnie gonił. Coś stanie się rozwalę to. Mogę to zrobić szybciej niż mi kazali, bo jeszcze nie byłem na górze. A, to mam 200 IQ, przyspieszenie. A, plany, żeby włam zrobić.
You wanna...
Zamknęli z powodu pożaru. Ale to nas powinni wypuścić, bo my jesteśmy cywilem. To jest rasizm. I to się nie jest te, że he he, próbuję na chama żartować. Naprawdę, czemu nas nie chcą puścić?
My name is Paul Johnson. Got that? You really want this to get messy, huh? You motherfucker.
A, mam cały pasek, dobra. Naszykowałem auto, przez które mnie gonili. Gonili przez inne, później je ukradły, ale nieważne, plus chyba dostałem ponad 100 od jednego przechodnia. Kulturalnie dał mi po tym, jak pomogłem mu się położyć. Spać. Na wieki wieków, amen. A! Ui. Po drugie, ta jedna gwiazdka, ją wziąłem przed chwilą, nie wiem, czy znowu będzie. 4 gwiazdki, nie wiem, czy nie jest to rekord.
I ain't got time for this shit.
Ale siła. Fuck, nie ma tej gwiazdki. Cmoknijcie się. O, zaliczyło mi. Tutaj miałem. Myślałem, że do środka, ale okej. Szybciej.
Get this film developed for Woozie.
You got it, CJ. Good work.
Nie było tu nikogo. Tylko szacunek, chociaż ty siaka mogłeś się ciepnąć. Niestety nie ma nigdzie miejsca z kamizelką darmową. Fajne auto. Nie mam kamizelki, klucz do jej serca.
Now, I know you blind, man, but you gotta see this.
Very clever. So what's the prognosis?
W ogóle poznaliśmy dziewczynę, ale chyba wątek dziewczyny już zepsułem.
Is this just going to be extremely difficult or next to impossible?
Hear me out on this, homie. All right, the cash room is on the bottom level. There's a bunch of rooms and a tunnel under the whole building with access to the casino floors at either end of the complex.
I tak, dalej nie zmieniłem ciuchów i włosów.
All right? Now, security consists of CCTV, a key code access, and in places, a swipe card.
<laughs> Ach, obiecywałem to już od kilkudziesięciu odcinków. Ale polubiłem te ciuchy. Jak realnie bym takie koszulki nie nosił, to tu mi się podoba.
Hey, are you pointing again?
Oh, my bad. Habit.
Ah, don't worry. It's good practice for when we finally get a crew in on this.
Yeah, I know.
Hey, boss, this arrived for CJ.
Hey, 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 hey! Damn, man. Now we seen the plan.
Well, then we've got our first recruit.
<laughs>
Come on in and shut the door.
Love First. To jakieś nawiązanie do zespołu prawdziwego? Bo tego nie znam, ale...
All right, cool. This the security card reader that Zero sent over. Now all we need to do is get one of those cards.
Zero. Kojarzę, ale...
Luckily, there's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart.
Kuliguli! Kuliguli! To brzmi jak jakaś nazwa z Danganronpy. Oj, takie samotne auto. Wygląda na szybsze od mojego. Ale ja się nie znam. Zazwyczaj dla mnie auta po prostu bardziej opływowym kształtem są lepsze, ale... Aha. Te chyba nie jest szybsze. Może troszkę, ale wygląda ładniej. O, zgubili mnie. Super. Krupierka? Czyli ta, co tam siedzi przy stołach, rozdaje karty i tak dalej.
Another shift over. See you tomorrow.
Dobrze, jak większość takich misji. Strachomierz będzie? Albo śledzomierz? Nie, strachomierz. No to moje auto nie... Dobra, nie wygląda podejrzanie, chciałem powiedzieć. Dobra, mamy magiczny GPS. Tutaj nie zgubimy. Matko, akurat teraz tak długo czerwone, gro. Plus minus się przytyka. Jutro do szkoły, a jeszcze coś z Lego myślałem, żeby nagrać dzisiaj. Ale nie mam jakoś takiej wielkiej ochoty. Myślę nad zmianą pewnych planów, że może 3 odcinki tygodniowo na tym kanał, a 2 tylko Lego, bo Lego nie ma nie wiadomo ile, a nie chcę tego wszystkiego skończyć od tak, a to ma jeszcze wystarczyć do następnej gry. Hehe. A normalnych gier jest więcej. Nie wiem, jeszcze pomyślę, bo szkoła też trochę... Nie chcę szkoły poświęcać, tak. Myślałem, że ona do innego kasyna zdrajczyni. Uuu, cowboy. Ładnie tutaj. Jakby to jest duży wątek, są duże wątki z mini misjami. Teraz jest wątek tej miejscówki, później będzie jeszcze chyba jedna i później będzie finał. Tyle wiem po tym, co widziałem, więc... Chcemy ją poszantażować, bo to babka, tak? Skąd wiedzieliśmy, że ona teraz kończy? Czy dostaliśmy jakieś info? Chyba info.
Czy ona zaczęła panikować? Czy to po prostu <clears throat> Nie, przepraszam. Seks. Videos and toys. Czy ona tutaj sobie dorabia, czy sobie... Ech, dziewczyna chciała sobie kupić zabawkę. Faceci też mogą, ale inne. Albo takie same, ale to już byłoby... Ech, Miłość chomika 2, Granny Grapper 1.0, Welcome to Anaconda, He's back, the biggest adventure. To już naprawdę jakieś chore podróby.
How often you work out, bro?
Naughty Nurse, jakaś tam ta Nurse. Nie wiem, czy to ocenzurowywać, czy nie. Panie w dziwnych strojach. Ona chyba sobie jednak tutaj dorabia.
Wow, it's nice and tight.
I'm sure you'll squeeze in just fine. Let's have a look.
Ale tu w tych maskach mają upośledzone twarze.
Perfect. Oh, hi, Benny. Yes, Master. I'm just trying it on. You got yours? Cool. I'll see you at my house in a short while.
A nie, to jednak sobie kupiła. Nie tu pracuje. Okej, plus... Ludzie to nagrywają, nie mają problemu, więc też nie będę tego ten... Będę jej cenzurował nic. Nie, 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 nie! Flashbacki! Nie! Flashbacki z Postala 2! Kto wie, to wie. Kto wie, ten wie. O nie. Ale my chcieliśmy się przebrać, żeby nie poznała nas. Możliwe? Gostonne auto. A, tu stoi moja. Nikt się nie wkurzył, to dobrze. Matko, będę mógł tym strojem chodzić zawsze? Bo w Postalu chyba w końcu go traciliśmy, ale nie jestem pewien. Ja nie... Zostałem męską... Tytuł byłby dobry. Co pani Rozumiem, w tym stroju można podejrzewać, ale bez przesady. Dobrze, że spojrzałem na ten pasek. Może jak będzie duże zainteresowanie, to może zrobię więcej kontentu z GTA San Andreas, bo takie dodatkowe, jak wszystkie graffiti, to jest nudne moim zdaniem, czy coś, ale jak będzie duże zainteresowanie takie, że będę na pewno widział, że chcecie, to tak, bo tak to wstępnie tylko fabuła. Postaram się zrobić te poboczne, bo nie wiem, czy jakbym zrobił za daleko tą żółtą ze smokiem, to by mi się zablokowała ta zielona. Bo niestety nie mamy tutaj speca, ani speców, specki i lub jak to tam jeszcze się odmienia. O GTA, więc... O, przepraszam, to jeszcze nie te... Raz. Myślałem, że policja było te 111, coś tam, coś tam. Kurde, fajna okolica. I pociąg, punk. Ej! Sorka. Postoję w tym bardzo bezpiecznym miejscu. Ej, jest czerwony! Ale policja bez sygnału, bez niczego.
<laughs> I ten gnat w ręce. <laughs> W dzisiejszym odcinku. <laughs> Nie no. Są ludzie, co tak robią i mnie to nie kupują, bo to spoilery, ale zobaczymy. Może się przyjmie taki pomysł. Ale zazwyczaj pokazują coś, co normalnie jest, a nie, że to szybko. No, dobra. Ja mam tylko tego. Merote setero p p p k p k nie rozumiem. A w ogóle ta męska była brzydka. Ja rozumiem, miała kolegę ładnego czy coś. Może nas... Ej, jeśli go zna, bo ma jego numer, to nie jest tak, że ona pomyśli, że to my? Kurde, nie jestem taki brzydki, nawet w tym stroju, nie przesadzaj. Dildo man, dildo man, biegnie przez krzaki Jak cię spotka na dwójce lub jedynce, to uciekaj, bo on ma dildosa. Idealne miejsce na polowanie na swoją ofiarę. Czy ją dopadniemy? Zobaczymy w następnym odcinku Dildomena. Ona po pracy chciała się zabawić, ale już jest dzień, nieważne, rozumiem, to tylko gra, ale beka, ona kilka godzin minęło. Ona nie wiem, może jest weekend, może ma wolne, może czasoprzestrzeń w misjach się psuje. Matko święta, to jest jeden z tych łysolów, co polowaliśmy z Katariną? Ta, podejść.
The door's open, Master.
Mistrzu.
Come on in. I'm ready for you.
<laughs> Matko święta.
You've been a naughty girl.
Dokładnie takie samo miała na stówę Katarina.
Oh, I know. I know.
W końcu to zobaczyliśmy.
Spit it out, filthy worm.
You'll never break me.
Hey, if you good, I'll punish you more.
Oh, Benny, you minx.
<laughs> CJ troszkę się zabawi. Przy okazji zyska plan. Ale ta dziewczyna jest fabularna. Do twojej garderoby dostały strój męskiej zdziry. Dziwki, to jest gra dla dorosłych. Tu nie będzie dzieciach, jak są, to niech spadają. Czyli muszę ją teraz zadowolić, żeby dała nam kartę, tak? Okej. I w tym czasie możemy przykładowo sobie zrobić jedną żółtą.
You a professional moron or just a gifted amateur?
Ale ogólnie kozak, motyw, ale ja nie mogę.
Widzieliśmy ich, jak to było, rusztowanie to nazwała Katarina? O matko święta. Nie chciałem wiedzieć, jak to wygląda. Mój mózg został usmażony. Mamy strój męskiej dziwki, możemy nią grać do końca fabuły. Ale wiecie co? Jest tu Pinko. To zobaczmy, co mają Pinko. O, pojawił się ten, monetka. Czyli jednak mogę robić dalej. Po drugie, kupiłem nowe ciuchy. Zielona koszulka. Jeszcze była taka tylko pomarańczowa, nie podobała mi się. Jeszcze była taka koszula, ale widzę, że dużo osób gra w koszuli jako CJ jak najbardziej zieloną. Zostawiłem sobie zieloną koszulkę, w sensie, żeby był widać, że Grove Street, czy zieloni ogólnie i szare dżinsy, bo jeszcze by takie wojskowe zielone, ale szare wyglądają ładnie. Moim zdaniem, ja bym tak mógł się ubrać w realu.
It seemed impossible to keep a secret around here.
<laughs> Utrzymać tajemnicy.
I would have thought the size of the room would keep the numbers down.
Dosłownie wzięli, jak w Deadpoolu. Dobra, sprawdzimy, kto się nadaje.
Hey, speak up! We can't hear you back here!
I appreciate your input, but please, fuck off.
What'd he say?
<laughs> He said fuck off. Come on, let's get out of here.
Hey, what are you still doing here?
I live here.
Oh, okay, you can stay.
Mieszkam tu, <laughs> okej, <laughs> Pan Mietek, który zajmuje się, żeby kible w szkole
Great. Hey, where's the coffee and donut?
Okay, look, I'ma go shut off the city's power source.
działały. Został gangsterem.
Wools, look after these fools for me.
Okay. Now, the important thing to remember with a plan like this is that nothing can go wrong.
I czemu jest takie kozackie, jak są te memy, że pan woźny jest z nami, bo ten dzieciak z bronią ten go rozwalił. Wow, wszyscy, kurde, pan Mietek, czy jaką tam miał, po prostu był gangsterem i albo miał przynajmniej kontakt z CJ-em, czemu teraz pracuje w szkole, bo chce reagować i... Pff, szalona teoria. Może jak udało mi się znaleźć jakiegoś mema, to wam tutaj wstawiłem. No i tamte ciuchy mi się podobały, bo były takie niebieskie, nie zielone, ale fajne były. Bardzo mi się podobały nawet, co chciałem je zmienić, ale na dłuższą metę wystarczająco fajne były, ale te też są bardzo fajne. Widzę, że do końca fabuły jej nie zmienimy. Albo na finał ubiorę się na męską tą. Ale widzicie, tu wystarczyło się trochę pokochać z dziewczyną, która cię nie zna nawet i jesteście, kurde, już parą. Jakby w realu tak łatwo było. Wystarczy się tylko przebrać za męską. <laughs> Nie no, wybaczcie. Przepraszam, Elvis. Kurde. Dużo tu Elvisów. Klony. Też była teoria o klonach, więc... Kolejna teoria spiskowa. Dziękuję, puścili mnie. Czy będę latał? Nie, jako pasażer. Matko święta.
Święta. Matko. O, tu jest ta dziura. Co było w tamtym odcinku byliśmy? Będę ciszej, bo naprawdę latanie... Nie jest to złe, bo widzicie, puszczam, to on nawet ładnie leci. Tutaj, ten samolot, więc jest spoko, ale i tak mam stracha. Nie wiem, jakie lotnisko tam jest dokładnie. Czy nie wlecę na jakiś teren, gdzie będą chcieli mnie wysadzić? Strzałka wyżej, czy jeszcze wyżej? Rzutu, czy będę ja ciepał? As poskoczył. Okej, bo też sprawdziłem, bo jestem głupi. Okazuje się, że po prostu mam wysoko polecieć i wtedy właśnie zeskoczyć. I tyle. To będzie jednak ostatnia misja w tym odcinku. Już mam 40 minut surówki. Nie uwierzycie, kurde. Jak jestem za wysoko lub za bardzo 9 stopni mam ostry kąt, to zaczynam spadać chyba. Mam nadzieję, ciekawe, czy będzie pisać skocz. Kółko mi Dobra, skakanie spadochronu jest łatwe. Tylko wystarczy być ostrożnym. Ui. Nie, samolocik! Co on walnie? Mały ten wybuch. A niby tak samo się spada, czy lecimy tak? Czy tak? O, ta tama. Zwiedzaliśmy. Nie zwiedzaliśmy, przejechaliśmy obok niej przedtem. Ciekawe, jakbym wylądował tak pyci po. O, zaliczyło mi, huf. Okej, misja po cichu. Myślałem, że jak się cofnę, to odzyskam moją katanę. <laughs>
Any sign of him yet?
Nie, nikt.
Cops are on the way. This thrill seeker ain't gonna escape.
You just a bitch.
Finally, some action around here. Any sign of him yet? Finally, some action around here.
Come on, punk.
Aj. Akcji. Wybacz ziom, ale nie wiem czemu, bo chyba byłem źle kucnięty. Ale nieważne, udało się. Pistolecik na wszelki.
Any sign of him yet?
Not yet, but we've locked the quay entrance and the cops are on the way.
Czy ktoś go widział? Dziwny, zmodulowany głos. Skąd on wiedział? Wiedzieli o nas. Ta szyja.
We got a light saying there's been a break-in.
Come on, fool. Run away.
We need more men in here.
Nie.
We got a light saying there's been a break-in.
Come here, you.
My bad. Finally, some action around here.
Fuck. Ech. Dobra, ale chyba nic nie będzie.
Hey, I found him. He's over here.
Znalazłem go, czyli jakby wiedział, że to my. Nie wiem.
Need more men in here.
Nie, nie potrzebujecie. Papatki. Jednego zostawię, żeby powiedział innym, co się stało.
Shit, they must have took a wrong turn someplace. What the fuck? Oh, shit, somebody done locked the hatch.
We've got him trapped. There's no way off that ledge.
To była pułapka, mamy go. Policja. Samolot, który był umówiony, go nie ma, tak? Bo jesteśmy zdziwieni. Czy naprawdę Uzi mógł nas Nie no. Później jeszcze fabularna z nim jest. Misja wykonana, szacunek plus. Czemu samolot, który się umówiliśmy, chyba źle skręcił, powiedział. Czyli go nie było widać? Czy tam samolot po prostu odjechał, uciekł, bo się przestraszył glin? Zamknął nas, a niby mogliśmy zabić wszystkich policjantów. Wiedzieli za dużo. Czemu? Dlaczego? Czy to jest jakiś większy plot twist? Czy po prostu ta osoba, którą chcemy okraść lub coś, wie o tym wszystkim? Jak to się skończy? Nie wiem, ale dowiemy się w następnym odcinku. Z tej strony był GramBoSięNudzę i nagrywanie o takiej godzinie to jest chyba debilizm, ale mniejsza z tym. Do usłyszenia, do zobaczenia, papatki.